To najlepsze śledzie, jakie zjesz w swoim życiu. Gdy je robię, wszyscy błagają mnie o przepis. Weź pół kilograma śledzi à la Matias, przełóż do miski i zalej zimną wodą. Przepłucz i wodę odlej. Następnie zalej je świeżą zimną wodą i odstaw do namoczenia na 1,5 godziny. Do garnka wlej pół szklanki wody, dodaj 150 ml keczupu łagodnego lub ostrego, według uznania. Do tego dodaj 2 łyżki octu 10%, 2 łyżki oleju, łyżeczkę cukru, łyżeczkę słodkiej mielonej papryki. Na koniec dodaj 2 liście laurowe, 4 kulki ziela angielskiego i pieprz. Sól dodamy później, jak już zmieszamy sos ze śledziami. Wymieszaj wszystkie składniki i zagotuj. Pozostaw na ogniu przez 5 minut, cały czas gotując go na małym ogniu. Następnie wyłącz go i ostudź. Weź 2 małe cebule lub półtora średnich jak ja i pokrój w cienkie półplasterki. Na patelni podgrzej odrobinę oleju i wrzuć na niego pokrojone cebule. Podsmaż kawałki cebuli, aż zmiękną i zaczną się rumienić. Cebulka szybciej zmięknie, jeśli ją odrobinę posolimy. Po usmażeniu odstaw ją do ostygnięcia. Weź około 6 korniszonów. Potnij je na małe kawałki. Mam średnie korniszony, więc tnę je na pół plasterki. Śledzie wyjmij z wody i pokrój w drobne kawałki. Wystarczą wąskie paski. Takie lubię najbardziej, ale możesz też pokroić śledzie w kostkę. Potnij je tak, jak wolisz. Pamiętaj, że muszą być lekko słone. Dlatego spróbuj je przed krojeniem. Jeżeli są za słone, mocz je trochę dłużej. Przestudzony sos przelej do miski. Dodaj do niego przestudzoną, usmażoną cebulkę i pokrojone kawałki śledzia. Na koniec dodaj pokrojone korniszony. Następnie wszystko dobrze wymieszaj. Tak, aby połączyły się ze sobą w własnoręcznie zrobionym sosie śledzie, cebulka i korniszony. Przełóż śledzie do zamykanego słoika. Tak będzie łatwiej je przechowywać. Ułóż je w słoiku, żeby się dobrze przegryzły. Wstaw je do lodówki na 2 godziny. Wtedy będą jeszcze lepsze. Ale można je jeść też zaraz po przygotowaniu. Takie śledzie są pyszne. Smakują całej mojej rodzinie i często je robię. Nie tylko na święta. Można je przechowywać w lodówce, więc wystarczy zrobić je już kilka dni przed świętami, aby mieć smaczny poczęstunek dla najbliższych. Smacznego! A ty jak przygotowujesz śledzie na święta? Jakie są twoje ulubione śledzie? Daj znać w komentarzu.
Wrzuć orzechy do wrzątku. Ten świąteczny trik każdy powinien znać. Przygotuj około pół kilograma orzechów włoskich w łupinach. Ustaw patelnię lub garnek na kuchence i wrzuć do niej orzechy. Zalej je wrzątkiem i gotuj przez 10 minut. Mieszaj, aby wszystkie orzechy się równo ugotowały. Następnie odcedź je i ostudź. Kiedy orzechy ostygną, rozłup je. Możesz to zrobić rękoma. Orzechy włoskie po ugotowaniu będą łatwe do skruszenia i bez problemu wyjmiesz je z łupinek. Ten sposób to genialny trik. Dodatkowo wyjmiesz całe, niepokruszone cząstki owocni. Nie potrzebujesz dziadka do orzechów. Do rozłupania orzechów możesz też użyć zwykły nożyk do warzyw. Włóż jego czubek w miejscu łączenia się łupiny. Orzech rozłupie się na dwie części. Wewnętrzna jadalna część nie będzie zmiażdżona. Po rozłupaniu wszystkich orzechów wybierz 12 najładniejszych części. Odłóż je na później. Resztę orzechów rozdrobnij. Posiekaj je nożem. Postaraj się je jak najbardziej pokruszyć. Przesyp je do dużej miseczki. Dodaj do nich 4 łyżki wiórków kokosowych i 6 dużych łyżek miodu. Dobrze wymieszaj. Masa musi być dość jednolita. Posmaruj dłonie tłuszczem i formuj z masy kulki. Spłaszcz je i odłóż na talerz. Powinno wyjść 12 porcji. Tabliczkę białej czekolady rozpuść w kąpieli wodnej. Przyszykuj formę do pieczenia muffinek i wyłóż ją papilotkami. Do każdej wlej odrobinę białej czekolady. Odstaw lub wstaw do lodówki, aby stwardniała. Na czekoladę wyłóż przygotowane wcześniej porcje z masy orzechowej. Wyłóż wszystkie 12 kulek i ugnieć je lekko na zastygłej wcześniej białej czekoladzie. Teraz weź dwie tabliczki ciemnej, gorzkiej czekolady i też je rozpuść. Wyłóż czekoladową masę na orzechowe ciasteczka. Rozprowadź na każdym ciastku. Kiedy czekolada zastygnie, udekoruj ją odłożonymi wcześniej kawałkami orzechów oraz wiórkami kokosowymi. Tak przygotowane ciastka orzechowe są gotowe do spożycia. Są łatwe w przygotowaniu i pyszne, bez pieczenia. A jakie są Twoje ulubione ciastka z orzechów? Najsmaczniejsze ciasto z mandarynkami. Wygląda obłędnie, a smakuje jeszcze lepiej. Przygotujesz je bez problemu w kilka minut. Przygotuj 9 mandarynek. Umyj je dokładnie. Z jednej zetrzyj skórkę na drobnej tarce. Następnie obierz pozostałe 8 mandarynek. Usuń dokładnie z nich skórki. Każdą z nich przekrój na pół. Przygotuj blaszkę do pieczenia ciasta. Posmaruj ją dokładnie tłuszczem. Może to być olej lub roztopione masło. Na tak przygotowane naczynie wysyp z 2 łyżki mąki. Opróż dokładnie całą powierzchnię. Teraz równomiernie rozsyp 2 łyżki cukru. Powinien delikatnie pokryć całe dno naczynia.
Wyłóż mandarynki. Układaj je przekrojoną częścią do dołu. Najlepiej ułożyć je w równych rzędach i odstępach. Na moje naczynie, którego spód ma około 20 na 30 cm, zmieści się 15 takich połówek. Do naczynia włóż obraną mandarynkę, z której wcześniej starłeś skórkę. Wbij 2 całe jajka. Dodaj szczyptę soli. Blenderem zmiksuj mandarynkę z jajkami na jednolitą masę. Przecedź masę przez sitko do dużego naczynia, tak aby nie dostały się cząstki mandarynki. Dodaj startą wcześniej skórkę z mandarynki. Następnie wsyp 100 g cukru i wymieszaj ciasto. Wlej 150 g oleju spożywczego. Ja użyłam słonecznikowego. Wlej 150 ml wody. Wsyp 220 g mąki z łyżką proszku do pieczenia. Wszystko dobrze wymieszaj na jednolitą masę. Ciasto wylej na mandarynki, tak aby równomiernie rozlało się po całym naczyniu. Ciasto nie zakryje dokładnie mandarynek. Jeżeli użyjesz mniejszej foremki, wtedy owoców nie będzie widać po wylaniu ciasta. Wstaw ciasto do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 40 minut. Po upieczeniu wyłóż je, odwracając spodem do góry. Na koniec opróż cukrem pudrem i gotowe. To ciasto szybko i łatwo przygotować. Jest proste, ale efektowne. Smakuje też każdemu, kto je choć raz spróbował. Pierniczkowe ludziki bez pieczenia. Do ich zrobienia potrzebujesz dosłownie kilka składników, a ich smak jest wyśmienity. W misce wymieszaj 60 g serka mascarpone oraz 80 g pasty orzechowej. Dodaj 200 g ciastek. Dokładnie połącz składniki, aż powstanie jednolite ciasto. Podziel masę na kulki o różnych rozmiarach, aby reprezentowały różne części pierniczka. Największa kulka będzie stanowiła ciało, więc umieść ją na patyczku, a mniejsze posłużą jako głowa, ramiona i nogi. Włóż do zamrażarki na około 15 minut, aby stężała. Następnie należy rozpuścić tabliczkę czekolady, aż stanie się gładka i kremowa. Zanurz figurkę z ciasta w roztopionej czekoladzie, upewniając się, że jest całkowicie pokryta. Pozwól czekoladzie ostygnąć i stwardnieć przez kilka minut. Na koniec użyj pisaka do ciastek, aby narysować oczy, usta i guziki, ożywiając swoje jadalne dzieło. Taki szybki deser sprawdzi się idealnie na świąteczny stół, ale także inne okazje. Zrobisz go szybko i łatwo, a jest pyszny.